No i witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem już w końcu coś zaczniemy modzić w aucie, a tak naprawdę wsadzimy coś, czego od samego początku w nim brakowało, mianowicie wydechu. Tak jest, zamówiłem sobie po raz kolejny, tak jak to było w przypadku M3, tak samo i będzie tym razem. Wleci sobie wydech od Armytrixa. On nie jest tak jakby kompletny, bo jest to tak zwany slip-on lub axle back, różnie się to nazywa, ale pokażę Wam, o co chodzi i powiem, dlaczego nie zamówiłem całego i kompletnego układu, bo moim zdaniem chyba to nie będzie miało sensu, ale to się okaże dopiero, jak zamontuję to. I pokażę Wam swoją drogą, jak wygląda wydech, który jest obecny na aucie, bo dużo z Was w komentarzach mówiło, że <laughs> fajnie brzmi ten wydech, tylko że jest krzywy, no ale nie, na żywo to nie brzmi, ani nawet się z tym nie da jeździć, więc zaraz się zabieram za unboxing tego wydechu, pokażę Wam, jak wygląda, bo jest wiadomo troszkę inny niż w przypadku M2. No a później zobaczymy, jak wydech, aktualny wydech wygląda pod aucie. Także zabieram się za żyletki, otwieram i ogrywamy, co my tutaj mamy w paczuszce. No, coś nie mogę znaleźć jednej końcówki. Niedobrze. No dobra, jednak mnie nie oszukali. Jest, <laughs> ale już się bałem, szczerze mówiąc, bo troszkę tam się trzeba było nagrzebać. Kurde. No, jak to jest nowe, to jest takie zajebiste. Patrzcie na te spawy. To się nazywa jakość. Dobra wlepa. <laughs> Jak widzicie, kontrolerki do sterowania klapami, tak samo jak w M2. I tutaj mamy tak zwany Neighbor Mode, czyli taki tryb sąsiada, i Beast Mode, jak to nazywa ARMyTRIX, czyli klapy zawsze otwarte, <laughs> full moc. No i to jest całkiem, całkiem taki fajny feature, tak zwany tryb automatyczny. No i z reguły właśnie w tym trybie przy 3000 obrotów, czy tam ponad 3000 obrotów, właśnie klapy się otwierają i autko sobie dość fajnie będzie ryczeć. Więc całkiem przyjemny tryb na autostradę, bo jak chcemy depnąć, no to deptamy i mamy full moc, a jak chcemy jechać sobie spokojnie, Żeby nam nie było zbyt głośno, no to właśnie no jedziemy sobie z klapami zamkniętymi. Chociaż tutaj muszę doczytać, bo w M2 to było 3000 obrotów, tutaj może być więcej, bo tak naprawdę na autostradzie to auto ma z reguły około 4000 obrotów, więc <laughs> zakładam, że tu może być nieco, nieco więcej. Teraz odpakuję jeszcze końcóweczkę, ale końcówki są takie same jak brałem do M2, więc taka troszkę nuda, ale cóż, zaraz Wam pokażę. No i proszę, takie same końcówki a la tytan, no bo to nie jest tytan, jest tylko barwiony metal. No ale to dobrze, bo w sumie i tak ten wydech kosztuje swoje, a tak przynajmniej nie kosztuje jeszcze więcej. <laughs> Bo jeśli by to było z tytanu, to wolę nie wiedzieć, ile taka końcówka by kosztowała, jeśli chodzi o Armytrixa. Tak więc to na razie chowam, bo to zostanie na samym końcu zamontowania. No nic, dobra, auto wjechało. Z racji, że jest zima, musicie mi wybaczyć, bo jest... No ale nic, to nam nie przeszkodzi. Wydech będzie przynajmniej ładny, świecący. Zaraz sobie podniosę auto. No i będę zakładał. W sumie nic za wiele tutaj nie trzeba będzie robić, a zaraz wszystko sami zobaczycie. A, no i teraz tak, mały update'ik. <laughs> Koła oczywiście nie musielibyście normalnie ściągać, ale z racji, że chcę wam trochę to lepiej pokazać, no to będzie mi tak dużo łatwiej, jak zdejmę koło. Co do reszty, no to oczywiście auto stoi stabilnie, jest na dość porządnej żabie, plus do tego dwie kobyłki w razie gdyby. Tak więc nie, pamiętajcie, nie chodźcie pod auto przy samym podnośniku, bo czasami może sobie zjechać i można sobie narobić kuku. Tak więc dobra, wbijam pod auto i pokażę wam ten zacny amerykański wydech. No to naprawdę kogoś tutaj mocno poniosła fantazja, ale da się, <laughs> jest dość ciekawie. Tak więc dobra, wchodzimy. No i proszę, popatrzcie na tą zacną konstrukcję. Voila. Ogólnie to sytuacja wygląda tutaj tak, że tamtą część z przodu, tam są dwa katy, jeden jest pierwszy zwykły, później są drugie sportowe. To jest standard.
Później mamy tutaj tą sekcję taką uciętą jakby i wstawiona jest taka przelotowa rurka też. To jest, tutaj się zaczyna właśnie rzeźba i custom prosto z Ameryki. Mianowicie tutaj, gdzie jest ta prosta rurka, ktoś wyciął, tutaj były dwie takie puszki, takie jakby to jest niby tłumik środkowy, ale tak naprawdę to jest bardziej rezonator i on odpowiada za to, że wydech nam tak nie rzępoli strasznie na wysokich obrotach i da się w nim w miarę jeździć. Więc tutaj to ktoś usunął, wstawił po prostu prostą rurkę, no i zaspawał. Później mamy, tutaj jest część oryginalnego wydechu, bo jest tak ładnie pozaginana i tak dalej, i tak dalej. I to normalnie się kończyło tutaj. I w tym miejscu tutaj był taki ogromny tłumik końcowy, no ale ktoś go się pozbył i wstawił też przelotkę. W sumie tutaj ktoś ładnie to wygiął, także jakaś giętara, to tutaj jakaś fachura robiła chyba. No i na samym końcu mamy dwie piękne końcówki wydechu. <laughs> I tak właśnie wygląda mój wydech. Więc no niestety trzeba będzie go usunąć. Ja tutaj odkręcę właśnie go w tym miejscu, także te dwie przelotki, które są wyżej, niestety chwilowo zostaną. Aczkolwiek docelowo będę pewnie chciał podjechać do jakiegoś tłumikarza, czy ludzi, którzy się znają i robią wydechy, żeby to tak trochę ładniej zrobili, bo te spawy i to wszystko, no nie jest to zbyt piękne, ale póki co będzie git, także będzie to działać i będzie się dało z tym jeździć, ale no koniecznie będę musiał podjechać i to później przespawać i zrobić ładniej troszkę. No a co do montażu, no to będzie też w sumie dość prosta sprawa. No tutaj mamy po prostu wieszak, dwie śrubki, odkręcamy. Tutaj mamy kolejny wieszak, też tam jest śrubka. Odkręcamy, luzujemy klamrę. No i jedna połówka <laughs> wydechu zdjęta. To samo robimy z drugiej strony i w zasadzie gotowe. Będę się musiał tylko zastanowić jeszcze, jak tutaj puścić kabelki od podciśnienia do nowego wydechu. Więc zanim to zrobię, będę pewnie ściągał osłony termiczne i jakoś tam pod tym puszczę kabel, tak żeby on już sobie szedł tam prosto do kabiny. No ale to się wszystko zaraz okaże. No i tak jak mogliście zobaczyć, zdjęcie wydechu było no, całkiem proste. Tak jak było wcześniej, dwa wieszaczki, jeden, drugi, trzy śrubki łącznie, no i gotowe. Tutaj możecie zobaczyć taki super patent, ktoś sobie wymyślił na śrubeczkę, żeby się wieszaczek lepiej trzymał. Także no umieją, umieją. W Stanach to jednak inna technologia. No ale nic, dobra, wydech wyjęty.
No, za chwilę będzie wlatywało to cudeńko. O, tutaj instrukcja montażu. <laughs> Troszkę za późno, ale spoko. O, no i tu jest jeszcze upierdliwe rzeczy. Kable. O, idento. No to będzie prosta sprawa, tylko troszkę żmudna i czasochłonna. O, już miałem w ogóle tego szukać <laughs> wewnątrz kartonu, ale na szczęście to otwarłem. No, to jest takie dołączenia dwóch wydechów na środku. Później wam pokażę, gdzie to się daje. No, kilka śrubek. No i nic, dobra. To trzeba będzie przeciągnąć. Tutaj ktoś niestety troszkę za bardzo pokombinował z tymi mocowaniami i kurde, zepsuł oryginały. Także będę musiał niestety zamówić nowe, albo przynajmniej jakieś śrubki, które tutaj wchodziły. Tak żeby właśnie móc tak powiesić bez problemu nowy wydech, bo niestety na tym obecnym no to nie zabangla. No ale nic, no trudno. Jak na razie no to po prostu go założę. Tak jak jest, a później jeszcze znajdę śrubki i dokręcę to tak, jak być powinno. No i dobra, tutaj mam przygotowany wężyk. On jest właśnie, idzie jeden od podciśnienia pod silnikiem i tu na dwie strony do obu wydechów, do obu klap. Także zaraz go sobie podwieszę tu od tyłu, a później będę przeciągał do przodu. No i mamy częściowy sukces. Przewód podciśnienia jest już puszczony właśnie tutaj pod osłoną termiczną. Idzie sobie tam ponad dyfer, ponad wózek. Tutaj trafia właśnie w miejsce, gdzie są przewody. I tam idzie później wzdłuż przewodów hamulcowych i przewodów paliwowych do samej komory silnika. Tam go już sobie wyciągnąłem. No i na koniec będziemy to wszystko podpinać, ale teraz się zabiorę i przykręcę te tłumiki tylnie.
Mały update spod auta. Jedna strona już wisi. Tutaj cyk. Ładnie skręcona. Teraz wieszamy drugą. Później docinam sobie kabelki i będziemy testować. Teraz przyszedł czas na finish. To jest właśnie taka płytka, która łączy nam tam dwie części właśnie wydechu, lewą i prawą. Tu zaraz przed dyfrem. No i w sumie to czasami widać i bardzo ładnie wygląda. Tu jest na środku właśnie logo Armytrixa. Więc zaraz montujemy i powinno być fajnie. Ła. No i skończone. Wydeszek wisi. Zostaje tylko jeszcze przyciąć przewody, bo troszkę za długie, ale lepiej za długie niż za krótkie. No i co? O, no i wam pokażę przód. Voila. Majstersztyk. Witajcie serdecznie w dniu drugim. Tak w zasadzie to jest trzeci dzień, ale drugi dzień prac. Bo w międzyczasie udało mi się zamówić właśnie w ASO kilka brakujących śrubek, obejm i tak dalej, więc już będę mógł skręcić ten tylny wydech na gotowo. To, co mi się udało właśnie ostatnio zrobić i na czym tak naprawdę skończyliśmy odcinek, znaczy nie odcinek, tylko po prostu dzień, to wrzucenie tylniego wydechu, po prostu skręcenie go i ustawienie tak, żeby po prostu stał i <laughs> żeby działał. Na dzisiaj plan jest właśnie zajrzeć pod maskę, wrzucić tak naprawdę klapy, raczej sterownik klap i tak dalej, podciągnąć wszystkie podciśnienia tak, żeby klapy działały, dodać właśnie wszystkie brakujące śrubki na tył wydechu, no i finalnie założyć końcóweczki, bo teraz końcówek nie wkładałem, bo by się poobijały niestety, a szkoda by było. Więc plan na dzisiaj to jest skończenie w 100% wydechu, tak więc zabieramy się za robotę. No i tak, filtr powietrza mamy już zdemontowany. To było w miarę proste, ale teraz niestety, ale trzeba się dostać tam głęboko pod spód. Tu, tu, tu i tutaj od każdego cylindra odkręcić taką metalową opaskę. No i wtedy nam cała góra zejdzie, ale no od tej strony już mi się udało poluzować, także od tej będzie troszkę bardziej skomplikowanie, bo jest bardziej ciasno, ale może się to uda za chwilę. Tak więc znowu wszystko, co miało iść szybko, idzie wolno, no ale...
Się w końcu poluzować wszystkie śruby, ale no niestety to nie jest koniec, bo trzeba niestety jeszcze odkręcić te dwa elementy. A żeby je odkręcić, to muszę ściągnąć to całe podszybie z góry, a żeby to ściągnąć, to muszę ściągnąć lewy i prawy filtr jeszcze kabinowy, więc ogólnie wszystko jest do rozebrania. Filtry kabinowe zapomniałem ostatnio sobie wymienić. Mam nowe, więc to akurat na plus. No i nic, no trudno, no. Trochę więcej śrubek, no ale damy radę jakoś. W sumie nie było to takie ciężkie. Góra zdjęta, tak naprawdę jeszcze były dwa węże, które nas dość mocno trzymały, czyli tutaj jeden i tutaj drugi. Na szczęście nie ten, wystarczyło je ścisnąć i jakoś tam wyszły. Nie było to jakieś turbo hardkorowe. No i tak wygląda V8 od góry. Tutaj przepustnice całkiem ładne. Dość czysto to wygląda, jak na taki przebieg. Ktoś z Was się śmiał w komentarzach, że na pewno takiego przebiegu nie ma. No nie wiem, ale <laughs> wygląda to ładnie. I okej, sprawa wygląda tak, że teraz wymienimy sobie to. Będziemy musieli ściągnąć ten wężyk, zastąpić go takim dołączonym do zestawu. Plus jeszcze go rozciąć i tam dać taką przedłużkę, bo właśnie stąd będziemy brali podciśnienie do systemu klap. Tutaj jest jakaś taka dziwna opaska, niestety nie mam nic do ściągania, więc trzeba to będzie zrobić na chama, <laughs> tak zwanego. Ale na szczęście w zestawie mam już spinki, które właśnie zastępują te klipsy tutaj, także wszystko zrobimy za chwilkę. Przewodzik oryginalny zdjęty, jak widzieliście, musiałem troszkę tam pociąć to, bo niestety no już tak po takim czasie on tak mocno się zwulkanizował i tak twardo siedział, że bałem się, że coś urwę, więc lepiej go było po prostu porozcinać. No i w ten sposób wyciągnąć, bo no wolałem nie ryzykować po prostu. Także teraz mamy już paseczki gotowe. Zakładamy nowy przewodzik, puszczamy wężyk i będzie pięknie.
No i proszę, wężyk mamy zmontowany. Muszę się jeszcze troszkę nakombinować, bo niestety <laughs> instrukcja Armytrixa jest bardzo niedokładna, jeśli chodzi o montaż. Pokazują tam tylko grubsze rzeczy, gdzie co jest i tyle. Tak więc zaraz będę szukał miejsca, jak sobie przeprowadzić ten kabel do kabiny. Tutaj sobie znalazłem jeszcze miejsce i przykręciłem już ten sterowniczek. Także już jest dobrze. Bo do tego sterowniczka pójdzie kabel od tyłu, właśnie od klap z wydechu. Pójdzie drugi tędy tutaj. Jeszcze muszę pokombinować, jak go tam puścić, żeby szedł jakoś poza osłoną termiczną albo jakoś z dala od wydechu, bo tutaj jest dość blisko kolektor. <laughs> Więc jeszcze troszkę problemu do rozwiązania, ale już jesteśmy na dobrej drodze. Kabelek już we wnętrzu. Leci sobie tędy, tutaj razem z przewodem hamulcowym, tutaj go jeszcze pospinam później trytytkami. No i tutaj wlatuje do kabiny, tu jeszcze przyjdzie taka mała osłonka. No i git. A tak to wygląda w środku. No. Tutaj on sobie wchodzi ładnie. No i tu zaraz będę wszystko jeszcze spinał. No i zaraz powinny klapy działać. No i mamy to. Kabel ładnie pospinany tutaj już. Tutaj kosteczka spięta. Tu jest przejście do OBD. Cyk, o. Świeci, świeci. Tu ogólnie to było wszystko w miarę proste. Tutaj jest jedna śrubka, wystarczyło ją odkręcić. Wtedy to nam ładnie przechodzi obok. Przerzucamy sobie tam kabel górą. To jest ten, który szedł właśnie z komory. No i w zasadzie tyle. Wszystko gotowe. Można z powrotem składać dół. No i co? No i będziemy za chwilę testować.
Uff, no i okej, mamy wszystko. Kabel jest już przeciągnięty, raczej wężyk podciśnienia. Także zaraz go przycinam, wpinam go do końcówki. No i co? I zabieram się za składanie całej reszty. Później sobie obrócę auto, zamontuję właśnie brakujące mocowania, dorobię końcówki, raczej przykręcę końcówki i temat wydechu zamknięty. Także zaraz zobaczycie tak naprawdę już finish. No i tu jeszcze, jak Wam wspominałem na początku, zestawik filtrów kabinowych, czy tak naprawdę nie kabinowych, tylko tych zewnętrznych powietrza. Voila. Nóweczki, starocie. Jeszcze jakiś śrubokręcik i wyciągamy. No i stare do śmieci. I jeszcze dwa kolejne na drugą stronę. No i proszę bardzo, końcóweczki już prawie zamontowane. Wydech już jest dokręcony na takich obejmach, jak powinien być. Także już nic nie będzie się tłukło, nic nie będzie latać. Tak więc gitarka. Przykręcam końcówki i kończymy zabawę. Wow. No i końcówki mamy zamontowane, przykręcone. Jeszcze później może wlecą jakieś drobne korekty ustawień, jak wleci jeszcze dyfuzorek, ale to na dyfuzor poczekacie do następnego odcinka. <laughs> No i dobra, po wielu bólach i trudach wydech w końcu jest zamontowany, wszystko jest podpięte. Zaraz usłyszycie na zimno, jak pracuje. Z przejazdów to wam rzucę trochę później, bo zwykle te wydechy trzeba trochę dogrzać i wypalić, więc dopiero po 1000, około 1000 km ten wydech będzie działał tak jak trzeba. Więc zobaczycie pewnie w jakichś kolejnych odcinkach, jak sobie gra.